Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszny sos pieprzowy. Taki sos pasuje idealnie do każdego rodzaju mięsa. A więc yy, zróbmy sobie taki sosik do na przykład kurczaka, czy do schabu, czy do polędwiczki wieprzowej. Idealnie pasuje. Yy, dobra, a więc żeby nie przedłużać za dużo, nie gadać za dużo, więc zaczynamy od cebulki. Yy, cebulkę należy przysmażyć na maśle. Bierzemy łyżkę masła. Delikatnie na małym ogniu rozpuszczamy masło i wrzucamy cebulkę, żeby ją fajnie zeszklić. Cebulka oczywiście pokrojona w kostkę. Dodałem jedną niedużą cebulkę. Tą ilość sosu, którą ja w tej chwili robię, wystarczy na cztery osoby. Po dwóch, trzech minutach wlewamy whisky albo koniak. Oczywiście nie do gardła, tylko do sosu. Ale chętnie bym wrzucił dwie kostki lodu i sobie tak dziabnął. I teraz trzymamy na ogniu około dwóch, trzech minut. Chodzi o to, żeby alkohol odparował i został sam aromat whisky. Zobaczmy, płyn już odparował, cebulka zrobiła się gęsta, więc teraz wrzucimy łyżkę zielonego pieprzu, łyżeczkę zielonego pieprzu. Mogę pokazać, to nie jest żadna reklama, to jest zielony pieprz z Madagaskaru, to jest młody zielony pieprz. I wrzucamy teraz łyżeczkę. Przemieszajmy. I teraz wlewamy sto pięćdziesiąt mililitrów rosołu. Jeżeli nie mamy rosołu, to musimy się poratować jakimś bulionem w kostkach. Ale ja mam rosół, zobaczcie, wlewam sto pięćdziesiąt mililitrów. To jest jeszcze zimny, zobaczcie, jeszcze jest taki galaretowaty, bo stał w lodówce. I gotujemy około dziesięciu minut, żeby składniki się w tej chwili dobrze nam połączyły. Sos troszeczkę zgęstniał, ponieważ rosół trochę wyparował. Zobacz, jak fajny się zrobił. I teraz tak. Wrzucamy taką dość dużą łyżeczkę musztardy Dijon. Albo ostrej, jaką, jaką mamy. Teraz pół łyżeczki brązowego cukru. Listek laurowy. Teraz pół łyżeczki pieprzu czerwonego. Łyżeczkę octu balsamicznego. Pół łyżeczki soli.
sto dwadzieścia mililitrów śmietanki. I dokładnie to mieszamy. Gotujemy około dziesięciu minut. Musi nam płyn troszeczkę odparować, żeby sos był gęsty, ponieważ my jego zaklepywać niczym nie będziemy. Zobaczcie, sos wygląda w ten sposób i on już jest praktycznie gotowy. Ja teraz mogę to wyłączyć i wyciągnę listek laurowy, bo on mi nie będzie potrzebny w tej chwili. A zawartość teraz zmiksuję, żeby sos był gęsty i jednolity. I nie będziemy musieli zaciągać mąką, ponieważ tu jest cebulka. Po zmiksowaniu ona fajnie zagęści sos. Gotowe. I teraz do sosu dosypuję jeszcze łyżeczkę zielonego pieprzu. Sos redukujemy jeszcze około pięciu minut. Sos jest gotowy. Mógłbym jeść łyżkami, jak zupę. Bardzo prosto, bardzo szybko, smacznie i efektownie. Kolejną propozycją jest sos na czerwonym winie, który idealnie nadaje się do mięs czerwonych, takich jak wołowina, steki, pieczenie wołowe. Po prostu ten sos wymiata. U mnie na stole do obiadu, jeżeli robię właśnie coś z czerwonego mięsa, musi być zawsze sos na czerwonym winie. Oczywiście teraz nie mam pieczeni, a co jest bardzo ważne, właśnie ten sos, który zbiera się po upieczeniu jakiegokolwiek mięsa, właśnie jego nie wylewaj, nie wylewajmy. On właśnie nadałby się nam e, dzisiaj do właśnie takiego sosu, ale ja zrobię to po prostu na rosole, tak żeby Wam pokazać. Oczywiście ten sos będzie również smaczny, ale nie tak, jeżeli byśmy użyli właśnie tego, e, tego sosu, który zbiera się właśnie przy pieczeniach, właśnie w blaszce, zlać troszeczkę, przelać, e, niech się podkleje, to wszystko lekko, co tam się poprzypalało, przy, przypiekło, przyczepiło, podklejać i wtedy to przelać do naczynia i zrobić przepyszny sos na czerwonym winie. A więc zaczynamy. Do garnka wlewam troszeczkę oleju i do garnczka wsypuję około stu pięćdziesięciu gram pokrojonej w kostkę cebuli, to znaczy półtorej średniej cebuli, mniej więcej by tak wyszło.
Cebulkę musimy zeszklić, żeby była mięciutka i aromatyczna. Pamiętajmy, jeżeli będziemy używali czerwonego wina, to używajmy takie wino, które lubimy. Oczywiście musi być to wino wytrawne. Yy, najlepsze właśnie jest do takiego typu potraw. Ono musi mieć piękny aromat i musi smakować. Mm. Pamiętajmy, żeby yy, nie kupywać tych najtańszych win, takich jak na przykład, nie wiem, tam Czarpegeru, czy Jabol, czy jakie tam inne są. Takich win nie używamy. Nie, nie. Musimy użyć markowych, dobrych, starych win, które y, jak się zredukują, to zostanie sama esencja po prostu smaku, aromatu, tego słońca, tych owoców. Po prostu później sos taki wymiata nam na stole. Jak już cebulka jest lekko zeszklona, dokładamy pokrojony w czosnek, bardzo drobno posiekany. Dlaczego dopiero teraz? Dlatego, że yy, on by nam się po prostu przyrumienił, przysmażył i byłby bardzo gorzki i niedobry. Dlatego zawsze najpierw podsmażamy cebulkę, a później dorzucamy czosnek. Chwileczkę przytrzymujemy i dorzucamy łyżeczkę tymianku suszonego. Możemy użyć oczywiście świeżego, jeżeli mamy. Teraz dodamy dwie łyżki octu balsamicznego. On nada naprawdę nam wspaniały smak. On będzie lekko kwaśny, lekko pikantny, lekko słodki, a przede wszystkim winny. I teraz podsmażamy delikatnie z trzy cztery minuty. Teraz wlewam rosół. dwieście mililitrów. I teraz szklankę czerwonego, wytrawnego wina. Dodajemy łyżeczkę soli na początek, łyżeczkę czarnego pieprzu i dwie łyżki prawdziwego miodu.
Dokładnie musimy przemieszać i będziemy redukowali około piętnastu do dwudziestu minut. Tak, żeby sos się zredukował przynajmniej o połowę. Sos zredukowany o połowę. Zobaczcie, jak on już fajnie zgęstniał i ściemniał. Więc teraz tak, wrzucimy łyżkę masła. Zmniejszam płomień. Czekam, aż masło mi się rozpuści. W tym czasie rozrobię trochę skrobi kukurydzianej, bo ten sos będę zagęszczał. Skrobi kukurydzianej będę dodawał po troszeczkę. Chodzi o to, żeby kontrolował gęstość sosu, żeby nie był po prostu za gęsty, żeby nie zrobił mi się po prostu kisiel. I pamiętajmy, po dodaniu yy, mąki z wodą, czy właśnie skrobi kukurydzianej, czy skrobi ziemniaczanej, musimy poczekać, aż sos z powrotem się zagotuje. Zawsze, bo wtedy mąka gęstnieje. Myślę, że jest ok. Trzymam na ogniu dosłownie jeszcze dwie minuty i sos jest gotowy. Więcej mąki nie dodaję. Teraz będziemy przecedzali przez sitko. Po przecedzeniu sos będzie naprawdę aksamitny. Zobaczcie, jak piękny ma kolor i jaką konsystencję. Taki jest. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.